Czy zawsze robimy wyjazdy w góry, pagóry, w zakrętasy i zawijasy? No ja osobiście nie. Czasami jest taka duża ochota, żeby sobie gdzieś pojeździć, że robimy taki po prostu wypad z miasta do miasta, gdzieś w jakieś ciekawe miejsce. Tak jak to teraz za chwilkę wam pokażę.
Nie będę tutaj wywracał innym ich świata motocyklowego do góry nogami. Chciałem tylko pokazać, że można cieszyć się nawet takimi krótkimi shortami na motocyklu, jak ja tutaj mam. Zabiorę Was do jednego z katowickich zabytkowych osiedli, czyli na Nikiszowiec. Jest to swoista podróż w czasie do epoki industrialnej. Tu można naocznie poczuć ducha rewolucji przemysłowej, która już dawno, dawno przeminęła. Wjeżdżając tutaj między familoki z surowej cegły, z oknami, które po obwodzie pomalowane są na czerwono, no na serio czujemy odległy już mocno przemysłowy charakter tego robotniczego osiedla, które zostało wybudowane na początku ubiegłego wieku dla górników ówczesnej kopalni Giesche. No zdawać by się mogło, że tutaj czas się zatrzymał, gdyby nie widok tych aut tutaj zaparkowanych, no i ja na japońskim motocyklu, tocząc się po tej kostce brukowej. No, osiedle to składa się generalnie z 9 zamkniętych bloków mieszkalnych i kościoła, więc na naszym motocyklu objechanie tego zajmie raptem tylko kilka minut. A tutaj jest Plac Wyzwolenia, takie centralne miejsce tutejszego osiedla, coś w stylu rynku w niektórych miastach, gdzie ludzie się spotykają najczęściej. Nazwa Nikiszowiec pochodzi od znajdującego się tutaj w pobliżu szybu kopalnianego Nikisz, który w późniejszych latach został przemianowany na Szyb Poniatowskiego. Na szczęście nazwa taka pierwotna pozostała do tej pory. Można tutaj postawić dziś nasz motocykl i się przejść z buta. Nie zajmie to też dużo czasu, ale to już jest wybór każdego z osobna. Co kto lubi. Ja trochę i pojeździłem, trochę pochodziłem. No, czasu dużo tutaj jakoś nie zejdzie nam na takich rzeczach. No jak już mówiłem, mając mniej czasu na dwa kółka, no fajną jest taka odskocznia, jak tutaj przyjechać i zobaczyć taki żywy skansen, zabytek, To jest takie trochę przeniesienie się w czasie, przypomnienie sobie gdzieś tam o trudnej przeszłości, o żyjących tutaj mieszkańcach, którzy nie mieli tak łatwego życia jak my teraz w dobie komputerów, elektroniki, social mediów, no wszystkich tych dobrodziejstw obecnych. No i ja osobiście lubię zaznajomić się z historią odwiedzanych miejsc, a o tutejszym miejscu jest co opowiadać. Nie? No sporo wątków jest z pierwszej i drugiej wojny światowej, z Powstania Śląskiego. Także kto chce, może się zagłębić, bo jest co tutaj do popowiadania. Każdego roku odbywa się na Górnym Śląsku Industriada, czyli święto szlaku zabytków techniki, które oczywiście nie omija Nikiszowca. No i wtedy można szczegółowo poznać przemysłowy charakter tego regionu. No ale to już jest bardziej dla pasjonatów, nie wszyscy takie rzeczy lubią. A drugą rzeczą jest to, że kiedy już nastaje grudzień, to odbywa się tutaj na Nikiszowcu ponoć jeden z najfajniejszych w regionie jarmarków bożonarodzeniowych, czyli jarmark na Nikiszu. Co prawda wtedy już powinien być śnieg, jak to w starych dziejach bywało, no ale teraz z roku na rok widzę, że coraz później ta zima przychodzi. No nie namawiam też motocyklistów, żeby tutaj akurat w grudniu przyjeżdżali, chyba że ktoś lubi i ktoś umie jeździć. No ja natomiast już nie jeżdżę po śniegu. No, co do bezpieczeństwa, to nie ma się tutaj co obawiać. Jest tutaj spokojnie. No, jeśli nie szukamy guza, to go tutaj nie znajdziemy. To nie jest już tak jak kiedyś, jak pamiętam, jak tu jeździłem na mecze hokejowe z Naprzodem Janów, no to różnie wtedy bywało. A teraz jest luzik. Turystów jest sporo. Co innego wieczorem. <laughs> Jeszcze tutaj nie byłem tak w nocy wieczorem. Nie wiem, co tu się dzieje, ale myślę, że nie jest najgorzej. No mam nadzieję, że każdy ma własne ja na motocyklu. No nie będę nikomu narzucać, gdzie ma jeździć, jak ma jeździć. Także wracamy z powrotem do cywilizacji. Pozdrawiam wszystkich oglądających. Hej!